Witam was, kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w chestpvp na Coxcrafcie, który bardzo ostatnio mi się spodobał, jak robiłem ranking chestpvp. Ale dzisiaj nie jestem sam, bo jest ze mną tam taradam, Super Placek! <laughs> Ja nie mogę. <laughs> To było dobre, to było dobre, ja to zatrzymam, to było dobre. <laughs> Będę sam, to jest dobre. No, dowalone to było. Ja myślałem, że mi Minecrafta ścięło.
<laughs> Ja chciałem już z serwera wyjść nawet, ale...
<laughs> Dobra widzowie, my już tutaj ogólnie jeszcze wczoraj trochę graliśmy i dzisiaj przed nagrywkami. Więc mamy dużo pieniędzy, szczególnie Super Placek. Ile masz tych pieniędzy?
2 złote.
Dwa. No to można i tak w sumie. Ostatnio jak nagrywałem odcinek stąd, bardzo, bardzo mi się spodobał ten serwer. Także stwierdziłem, że wrócę tutaj, ale nie samemu, tylko ze znajomym. Więc mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam przypadnie do gustu i mam nadzieję, że coś w końcu będzie się działo, a nie tak jak w poprzednich odcinkach. Jeżeli rzeczywiście będzie to dowalony film, to zostawcie łapkę w górę oraz subika na tym kanale. Będzie mi bardzo miło. Nawet Super Placek potwierdza. O, już mam pierwszą osobę. Chodź do mnie, Super Placek, pomóż. On się klepie.
Idę, idę.
On zaraz mnie zabije. Weź go, weź go. Weź go na siebie. Chyba goni mnie. Dobra, piję regenkę.
Dobra, biję go, biję go. Perłę rzucił gdzieś.
Tam jest, tam jest.
O, tam jest. Nie no, on nie umie pereł rzucać, to nie?
Gonimy go, dawaj. Widzowie, lecimy z nim twardo. Dostał. O! Ale! Został zniszczony po prostu. Zabiliśmy go, to jest to.
Masz miecz tutaj tak to jeszcze nie.
A, to będzie dobry i tak. Lepszy niż ten, co mam.
Lub może jeszcze tak.
Bomboklat. To jest mega. Choć lepsze były te klocunie, moim zdaniem.
No. I tam było normalne PvP, to jest 1.8.
No właśnie, właśnie. O, mam strengtha.
No i G.
Na 3 minutki i jest pięknie.
Dobra. Ale mamy jakiś plan, czy po prostu wiemy się ze wszystkimi więcej?
No po prostu tłuczemy tych. Tłuczemy wszystkich, jak się da. Czekaj, bo ja tu mam klatę.
Tak, z każdym wygramy, jesteśmy najmocniejsi na serwerze.
Spodnie. Slash kosz. Ogólnie pod slash kosz masz kosz. Jakby wiesz, nie?
O kurde, no way!
A co to za zejście do twojej piwnicy Gargamela? Co to jest? Ty tam mieszkasz?
Gdzie? Poczekaj, poczekaj, wait, o matko. Pokaż to.
Zapraszam do mojej kuchni.
Widzowie, widzicie to? <laughs> Dobra.
No nieźle. O, tu jest.
Dobra, widzowie. O, tu jest jeszcze jedna skrzynka, patrz jak ją ukryli. Lecimy.
No soja, sałatę jakieś pedałem. O, tu jest jeszcze kolejna, a ty jesteś ślepy.
Ej, chodź, typa mamy, typa mamy, typa, typa mamy, typa mamy, typa mam, typa mam. Piję stręfa i w niego wjeżdżam.
Dobra, to ja tam idę bez ręka, bo jestem...
Tylko nie wiem, czy on nie jest na jakimś speedzie.
Aha.
Dobra, nie jest, nie jest. Gonię go. Ała! On jest, on ma stręfa, on ma stręfa, on ma stręfa, on ma, albo coś, ma jakiś, kurde!
To jest. To ja go zaraz zabiję, zabiję go zaraz. Albo i nie. Dobra, chyba go jednak nie zabiję.
No, tyle po tej wspaniałej grze. Oj. Potrzebuję wsparcia.
O nie, on idzie do mnie z powrotem. Boję się go, o nie, tylko nie to.
Tutaj ogólnie wczoraj jak graliśmy z Super Plackiem jeszcze, to się zrespiło tutaj to złoto. Tyle małych zombiaków tutaj wyszło z tego.
Ja tam chyba $500 dostałem.
Jeżeli...
Gdzie to było? Na tym zimowym biomie, to nie? Nie, na jakimś...
To był... Ja teraz aktualnie jestem na pustynnym.
Tutaj chyba to było. Ta, na pustynnym to było, no. Dobra, masz rację. Ty, a co się dostaje, jak kopiesz te jakieś złomy? Nie wiem, kopię tutaj te kloce takie pryzmarynowe i co się z tego dostaje? Kopię to, a to się odnawia.
Nie wiem, no bo tu nie da się kopać.
Expa, a, expa dostaję z tego. Dobra, to expa dostaję.
A.
Czekaj, zobaczę, co dostaję pryzmarynowe.
Dobra, podaj mi swoje kordy. Podaj mi swoje kordy.
No ja na spawnie jestem, widzę cię przecież.
A.
No to ja nie wiem, mogę do ciebie iść. O, poziom kopania jest.
No to chodź.
Dostałem wyższy poziom kopania i co teraz? Czekaj. Teraz dostaję może za to pieniądze?
No i teraz ci usuwają Minecrafta.
O, aha.
Aha.
Wykopałeś diament. Ej, to całkiem niezłe jest, bo diamenty trochę są warte nawet.
No diamenty są...
Dobra, no jestem.
O, widzę cię. Dobra, nice.
Mam łuk. Ciekawe, co się z nim robi.
O, łuk tu jest dobry, łuk tu jest dobry. Dobra, to do wyrzucenia.
No, ale mało jest łuków. Tylko strzały. O, mam strzały, dobra, mam strzały. Teraz mogę strzelać w tych kasztelanów. Dobra, jeszcze mam jakieś...
O, cobweb. Też mam strzały i mam jakieś...
Mam koksa, w sensie tego refila mam.
<clears throat> Pięknie, jest super. Mogę ci dać, mam 5 strzał, a łuku nie mam.
Mam drugi łuk dla ciebie, czekaj.
O, no i git.
Masz. Dobra, teraz oby nam nie...
Co to jest za łuk? Power 1, Power 1, dobra.
Ja mogę. Dobra, jakiś gościu strzela do niego, czekaj. Gdzie on jest?
Czekaj, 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 gdzie on?
No, power 1, ale zawsze coś, power 1. No właśnie nie wiem, on gdzieś tutaj... O, tam jest. Chodzi. Trafiłem.
Kurczę,
I jeszcze widzisz, ile on ma HP, jak do niego strzelasz. Aha.
No nie! <laughs> O dobra, chyba trafiłem. Dostał.
Dobrze, dobrze go.
Ale prędkość zawrotna. Jak on ucieka! Widzisz?
On musi mieć teraz... Ale na hita go prawie zabiłem. O kurde, ty masz laga chyba.
Tak, dostałem.
Zabiłem, dobra.
Dobra, no i git, i git.
Essa.
Dobra, muszę... Nie, nie, potkę prawie wypiłem, nie? Mi z klikiem. Jestem na strzała praktycznie.
Mogę sobie zrobić ale zjedz po prostu.
Właśnie
Tam jedna strzała, masz tak.
nie jestem głodny.
Trzeba więcej skrzynek potwierać, żeby strzały, bo to jest OP.
Tak, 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 tak.
Sprawdzę, ja go miałem na dwa hity, co nie? Nie, to jeszcze jest.
Dawaj, tam pójdziemy, tam pójdziemy.
Jakieś typy tam są różne.
Może, co?
Mam więcej strzał, dobra.
Ja tak czuję, że tutaj będzie lepiej.
Jakiś dwóch typów nas goni.
No to uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No ale nie, oni się biją jednak.
A to zostaw, to zostaw, nie, czekaj.
Strzelam się w nich?
To regenka, regenka.
Jak... Okej, jeden wygrał, możemy go bić teraz.
To wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Aha.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
Dostał z łuku.
Nie ma sojuszu z nami.
Zabiłem. Daj kolejny, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra.
Czekaj, nie, czekaj, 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 bo tu za dużo ich jest. Zabiłem go.
Nie, tam, ja idę.
Pomóż! Plecy, plecy mamy, plecy mamy, plecy mamy, jak coś.
Dobra. On ma federa, więc...
Dobra, nie. Nie, nie, nie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, uciekamy, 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 uciekamy.
No kolejny!
Mnie goni.
Za dużo ich tu jest. Oh my god. Ej, jest ciężko.
No, mnie jeden goni, więc ja zjem refila po prostu. Aha, i ucieka teraz.
Dobra. Dobra, dobra. Ja mam luz, ja mam luz na tą chwilę.
Dobra, nie ma sensu. Ja tutaj prawie zginąłem, ale...
Dobra, jest dobrze.
A ty żyjesz jeszcze?
No jestem przy tobie dosłownie.
A, dobra. <laughs> Teraz cię dopiero widzę. Mam kolejnego refila, no dobra.
Tu nic nie ma.
Szymon.
Pomocy? Ej, pomocy? Wyjść nie mogłem. Zaklinowało mnie.
Aha.
Dobra, jak sobie połączę te miecze, to będzie dobrze.
A tutaj są kowadła?
Czy są?
O, tu nawet jest jakieś. Dobra, tutaj nawet można połączyć.
No, tak?
No. A nie? Czekaj, szósty level muszę mieć albo ósmy.
Ja nie mam żadnego levela.
To jeszcze nie.
Więc fajnie. Ja mam milion tych mieczy, nie? Kilka klat. Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Dobra, łatwo.
Szymon, gdzie ty jesteś?
No tu jestem.
O, z tego expa, patrz, to kopiemy i mamy expa, żeby połączyć.
O! O!
A tu są trzy lampy z kowadłami. No i dobra, i w ten sposób robimy sobie seta żelaznego Protection 4 i nie umieramy po prostu. Dobra, ja miecze w sumie chyba mogę wziąć.
No i łatwo.
Gdzie? A, dobra, no nie, nie go, nie go, nie go, nie, nie go, nie go, nie.
Tam, ale dobra, ucieka, ucieka.
Nie, nie ma po co, nie ma po co.
Nie. No. <laughs> Nie ma po co.
Jesteśmy lepsi, chodź.
Dobra, czekaj, ja...
Możemy do tego kowadła.
Chodźmy do tej lampy. Znowu nas goni, znowu nas goni.
On ma diaksowy miecz, nie, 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 on chce nas zabić.
Uważaj, uważaj. Idzie, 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 dobra. On ma też refila.
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
To może być...
Za dużo ich tam jest. Ja potki żadnej nie mam.
A, bo ich więcej?
Tak! On chyba na speedzie jest, nie?
O kurde. No i strasznie dużo bije.
Kurde, no właśnie czuję, poczułem.
Aha, bo oni na ciebie się skupili.
Ta, no i w koweba mnie zamknął. <laughs> Szybko poszło.
No nie, to tam mnie tam.
O, tutaj kolega sobie na pod... No dobra, ja w sumie nie mam co połączyć, <laughs> zapomniałem. Dobra, skaczemy. Gdzie jesteś, Super_placek?
Na spawnie. <laughs> Skaczemy.
A.
<laughs> A.
No to ja już zacząłem lutować skrzynki, których jeszcze nie otwierałem, więc jest bardzo dobry lut, bo też mam miecz Sharpness 2. Żelazny oczywiście.
Aha, fajnie, dobra, ja tutaj już jestem.
Od razu. O! Widzę cię. Się wystraszyłem ciebie. Dawaj, dawaj. Kopmy to w sumie. To się nazywa życie. Dobra, chodźmy gdzieś, co?
Weź stań tam. No właśnie oni tam idą, no, trochę chyba.
Chodźmy gdzieś. Tu mamy jakiegoś kolegę. Se stoi. Stereopian. Idziesz?
Dobra, bijemy go, bijemy go.
Ale dostaję, ale dostaję.
O, <laughs> to dostaję.
Jak go nie zabiję... Co jest? Co on musiał mieć za... Co on musiał mieć? Nie, to jest niemożliwe. Cheater kolejny. Gdzie cię zrespiło?
Dobra.
Ty już poszedłeś RTP?
Nie wiem, ja jestem znowu na nowym biomie. Poszedłem znowu tutaj.
Dobra. O kurde, ja jestem... Lecę! Ała. Nogi se połamałem chyba. Nie wiem, co on musiał mieć, tamten chłop, ale... Że on rozwalił dwóch i... Ja mu jeszcze taką strefę dałem. Widzieliście to na pewno, kochani. Że ja mu taką strefę dałem i nic mu się nie stało.
Mam koksa! Koksa mam!
Co masz?
Koksa mam!
<laughs> Muszę to wypikać.
Chowałem, bo ja nie wiem, koks chyba drogi jest. Jak ja patrzyłem, to koks 3000 kosztuje. To takie drogie rzeczy.
No nie, mam typeczka jakiegoś. I on chyba... O nie! On ma diaksowy miecz.
Dobra. Chleb.
Nie mam już strzał.
Ile tu jest? Aha, nie mogę koksa sprzedać, super.
Nie! Nie, znowu mnie gonią.
Mogę pytanie?
Ała!
2000.
Ale dostałem. Aha, bo oni... O, ja nie mogę. Nie, zostawcie mnie, proszę.
Gdzie jesteś?
Chłopaki, dogadamy się. Dogadamy się jakoś. Chyba.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Czekaj, idę respa.
Nie wiem.
No ale że jaki biom w sensie.
Zgubiłem ich?
O, widzę cię, widzę cię, tepnąłem się do ciebie.
O kurde.
Siema.
O, siema. <laughs> Ech. Czekaj, muszę tam O, dobra, mam. Akurat przestali mnie gonić, nie? Więc fajnie, podoba mi się to bardzo.
O, goni mnie.
Uciekłem im. No nie, to ten sam. To ten pasztet.
On jest mocny, ale on jest sam teraz, bijemy go, dawaj.
A i co teraz zrobisz? Paruwo! I co? Jak się czujesz? Ale on z łuku będzie nawalał, nie?
No Wojan!
To jest bez sensu. <laughs> Dostał, dostał, ale zaraz zginie, zaraz zginie.
Idź na Bedwarsy!
Gonię go, gonię go. Nie trafię! <laughs>
<laughs> O, to
Sharpness 3 miecz! Sharpness 3 miecz!
kurde.
Ale co to jest?
Ja mam z niego dwa sharpnessy, dwa miecz. Co jest?
O! O matko. Dobra, idź na spawna se to połącz.
To nie mam expa, co nie?
A, no to problem.
Ja mam... Idziemy kopać? Możemy kopać teraz, tylko nie wiem gdzie ten. Czekaj, tam jest ten diaksowy chyba.
Dobra. To trzeba uważać ogólnie. Nie za bardziej.
O, tu jest biom pustynny na prawo.
Eś.
To można tam.
Czekaj, bo tutaj da się... Tu jest skrzynka, tylko jak ją można zdobyć. O, mam.
Ja go już otworzyłem.
O, fajnie. Poszukajmy skrzynek, zlutujmy jak najwięcej skrzynek i potem wracamy na spawna z takimi lepszymi itemami po prostu. Żeby je odłożyć, bo my cały czas latamy i potem tracimy te itemy. A skrzynki zaraz się skończą nam, bo nie wiem raz na ile można otworzyć, ale jak już raz je zlutujesz, to przez jakiś czas potem nie masz tego.
Ej, weź, chodźmy stąd, bo tam jest ten, ten diaksowy jest tam tam.
Dobra, dobra, dobra. Tam jest skrzynka jeszcze, której chyba nie Nie, to też otwierałem.
Ja.
To widzowie, w takim razie otworzyliśmy już prawie wszystkie skrzynki na tej mapie. No nie no, i znowu ktoś nawala.
Jakiś gość tam.
Przeszukajmy jeszcze całą mapę, tak przejdźmy, omijając wszystkich typów. Myślę najbardziej jak się da.
Ej, weź, weź, dawaj na niego, on jest sam. Dawaj na niego.
Dobra. Tylko muszę zjeść. To trochę... Nie, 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 to nie biegnij tam, jak on wbiegnie w tego diaksowego, to się zawróć.
No. Dobra, to.
Bo będzie problem wtedy i nici z naszego planu. Gdzieś na tych domkach też, na dachach tych domów są te skrzynki, tylko nie wiem jak tam można się dostać z ziemi.
A, no ja wiem, ja tam byłem dopiero, to ci mogę pokazać.
Ech. <laughs> Nieważne. Nie działa.
No patrz, tutaj wchodzisz, to nie, o tutaj.
No, no.
I sobie przychodzisz, tutaj są w ogóle też skrzynki jakieś.
O, dobra, nie, to nie potrzebuję tego. O! Dobre.
Dobra, nieważne. Nie, nie, ja nie umiem w parkour, nie.
<laughs> Spadłem, spadłem.
<laughs> Ja spadłem.
A myślę, że można iść już na spawna, bo ja mam całkiem spoko rzeczy.
Nikt nie wierzył, nikt nie wierzył.
Tej chyba nie otwierałem chyba, bo ja jej nie pamiętam.
Nie, dobra. Jest lipa z... Nie, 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 nie. Ja skakać nie umiem w tej grze.
One eternity later.
Gdzie ja mam? Jak ja mam tam doskoczyć? Patrz, patrz.
To znaczy tam i tak jednak nic nie było, więc
A no dobra. Lecę na spawna. Widzowie. Teleport 10 sekund na...
to za dużo, powinno być 5 sekund według mnie.
Tak, tak. I o tym też mówiłem. Narzekałem na te 10 sekund na filmie, gdzie testowałem wszystkie serwery z ChestPvP. Możecie to obejrzeć. Odsyłam was do tego filmu w tym momencie. I stwierdziłem, że to jest za dużo, te 10 sekund, bo no ktoś w te 10 sekund może przyjść i was po prostu pokonać. Tak, do Ender Chesta można sobie odłożyć rzeczy, takie bardziej wartościowe. I ja to właśnie zrobię w tym momencie.
A już mam w ogóle 27 diamentów, to mogę sobie całego seta teoretycznie zrobić, ale chyba nie ma sensu.
Nie ma tutaj sensu, teraz nie ma.
Trzeba...
Trzeba znaleźć albo książki, albo mieć level.
Znaczy ja mam jakieś książki, ale książki mam.
Idziemy level chyba robić. Czekaj, bo ja mam jeszcze 10 butelek.
Tak, no dobra.
A to sobie je odłożę w sumie.
No ja odkładam butelki i po prostu jak będę miał już wystarczająco dużo rzeczy, to sobie będę robić seta wtedy. I zrobię sobie od razu Prot 4, żeby nie łazić z tym, jak nie będę miał żadnych itemów, no nie?
Tak, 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 tak.
Tylko to możemy iść według mnie kopać tutaj na tego, o, to. Patrz, na tutaj, no.
Tak, tak, tak. No możemy. Tu coś leży.
Tutaj ktoś niby chyba jest.
No ale on nie ma nic. To możemy go nawet zabić tak dla fabuły, nie? Tylko mam słaby kill off.
A patrz, ktoś tutaj w środku coś jest, co nie?
Co to jest w środku?
Jak on tam wlazł?
Czekaj.
W środku ktoś tutaj jest.
Co jest?
Aha, nie da się tutaj go bić.
Nie możecie się bić.
Nie wiem, czemu go nie można zabić.
Wyjdź stąd, wychodź.
Ta, ja tam prawie zginąłem.
A, bo to jest...
No.
To jest ochrona!
Uważaj, uważaj!
Aż wyrzuciłem ten... Co jest?
A, jak ja zginąłem tak szybko?
Ja też umieram, nie?
Aha.
Umarłem też.
A dobra, to chodź teraz na ten zimowy tam kopać może w takim razie, skoro nie na ten, bo tam nie.
Tak, tak, myślę, że to nie będzie zły pomysł. Walę RTP i mam nadzieję, że mnie przetep... A, jednak nie. Jednak nie tepnął mnie tam, gdzie chciałem.
Mnie przetepało do tej kapliczki Metinów jakiejś. Mniej więcej, dobra.
A. Nie. Znowu. O, jednak odpuścił, to dobrze.
Gość.
O, jakieś buty. Butami nie pogardzę, bo aktualnie nie mam. Nie wiem, czy te będą lepsze od żelaznych zwykłych. Nie znam się za bardzo na tym. Przydałoby się spytać jakiegoś znawcy.
O, widzę cię, widzę cię.
Jak to? Jakim sposobem ty mnie widzisz?
No jesteś tam.
A, no jestem, no siema.
No widzę cię.
Ogólnie mam strengtha i mam regenkę, więc jest git. Tych potek trochę więcej. O, to też chyba można kopać, nie?
Tego węgla.
Nie, tego nie można.
A, to bez sensu.
Chodź tam na górę. Może.
Dobra, no to i lecimy tam na górę. Tam ktoś chyba jest, nie?
Jakiś bambik pewnie. O, to jednak nie jest bambik!
Taka.
Okej.
Pewnie on ma najlepszy miecz w grze.
Nie wnikam. A mnie zostawił to, nie? Ja to siedzę na dole.
Szybko poszło. Ciekawe, za ile można sobie coś tutaj kupić ciekawego. Zaraz sprawdzimy.
Właśnie na drogo strasznie jest.
Market GUI. Za 900 jest Sharpness 5 miecz.
Aha, ten teraz nie.
Na wykończeniu taki już. Za 500 jest Sharpness 4.
Rynek.
Co tu jeszcze jest?
Jest Sharpness 3 za 300 żelazny miecz taki.
Gdzie? A jest, Sharpness, to mogę go kupić w sumie. Ale nie wiem, czy mi się opłaca.
Ja też nie.
Wolę chyba Sharpnessa piątkę mieć.
No. No. W sumie ta, a można to chyba naprawić przecież w kowadle, co nie?
Tak, tak, można naprawić, no.
Ty, teraz jest za 950 niezniszczony Sharpness 5.
No jest, jest. To czekaj, jak sprzedam wszystko, co mam. Dobra, sobie zrobię po prostu z tego gapy.
Diamentowy jest za 190 tysięcy tylko.
Gdzie jest crafting? Potrzebuję crafting. Tu jest crafting. I zrobimy raz, dwa, trzy. Hop, siup, tralla. I teraz sell all.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, jak się enchantuje, co potrzeba do enchantowania w tym enchancie, bo ja mogę sobie zenchantować przecież diamentowy miecz, to nie? Dobra, ostrość powiedzmy, że chcę. I chcę powiedzmy ostrość 5. Koszt pieniędzy 6000 mnie to kosztuje. Wymagany exp w banku 40 level. No dobra. I wymagana ilość biblioteczek. A skąd ja mam niby im wziąć biblioteczki?
A co oni ci każą?
No potrzebuję 6000, 40 level i 12 biblioteczek. Tak, ale nie wiem, co to są te biblioteczki.
Na co?
No żeby zenchantować na Sharpness 5 miecz.
Aha, a na pierwszy poziom?
To jest mało, ale nie wiem, co to. No na pierwszy poziom to mało jakoś, czekaj. Powiedzmy pierwszy poziom. 750, piąty level i dwie biblioteczki, ale
A może biblioteczki jakoś same da się kupić?
czekaj, właśnie, sklep jest przecież. Kośnik sklep. A no.
Hop, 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 siup.
Sklep. Kupno przedmiotów. Nie, nie mogę kupić biblioteczki.
A no to nie wiem, to bez sensu.
Cofnij.
W takim razie ja nie rozumiem.
No szkoda. Chyba że, bo, nie, może po to jest siekiera, żeby kopać je.
No ale skąd wykopiesz biblioteczki?
Nie, może są jakieś takie jak te do kopania normalnie, tylko biblioteczek na przykład. Nie wiem, skąd to by było. Czekaj. Rynek.
Dobra, tu się biją, to ja im nie przeszkadzam, chłopaki, bijcie się.
O, super rynek.
Są gdzieś jakieś biblioteczki? Na rynku nie ma.
To serio teraz jest bez sensu całkowicie.
Aha, chyba że może, że po prostu biblioteczek dookoła enchantu, ale no to jak jest darmowy enchant na spawnie, to to trochę nie ma znaczenia.
Widzowie, widzicie to, co ja mam aktualnie? Widzieliście mój ekwipunek? Ja nie mogę. To jest niesamowite po prostu, niesamowite. Teraz tak, to trzeba do Ender Chesta odłożyć, to tak samo. To wszystko też. Wszystkie miecze też. I zaraz sobie, dobra, to wyrzucam stąd. Emeraldy, jabłka, to idzie tu, to idzie tu, to idzie tu. To zostawiam przy sobie, bo to może mi się przydać w sumie. Kosz. To do kosza. Dobra, mam tak. 3 miecze Sharpness 1, 1 miecz Sharpness 2, 5 spodni, 3 prot 1 Unbreaking 1 i 2 prot 2 Unbreaking 1, 2 klaty 1 1 i 1 kask 1 1. Nie, nawet 4 miecze Sharpness 1. Poczekaj, tu będzie 2. Mogę chyba czwórkę zrobić. Tu będzie 2. Połączymy 2. Nie, nie mogę, nie mogę. Ale w sumie zrobię. Zrobię trójkę. Zrobię miecz Sharpness 3.
No teraz się biję z jakimś typem, a właściwie to nie się z nim biję, tylko on po prostu, nie wiem, dostaje tutaj.
<laughs> Bije mnie. <laughs> Dobra, tylko tak, żeby nikt mi expa nie zabrał. O matko, ale dużo dają te butelki z expem.
No trochę dają, no ale...
2, 2. Mam miecz Sharpness 3.
Żelazny czy jaki?
Żelazny, żelazny. Dobra, odłożymy do Ender Chesta.
<clears throat> Ja chyba nie wiem, ja chyba spróbuję zenchantować sobie diamentowy miecz po prostu na jakiś sharpness. Nie wiem ile.
Ja też chyba to zrobię. Tak szczerze. Dobra. Tutaj kraftujemy diamentowy miecz. Tworzenie diamentowych itemów jest zablokowane.
Aha, to po co mi są diamenty?
Do sprzedaży. Ale to jak ja mam stworzyć diamentowy...
To skąd?
Skąd ja mam wziąć diamentowy miecz?
No właśnie, to mam sobie po prostu kita kupić sobie ten rankę, co nie? I wtedy będzie wszystko dobrze, tak? Dziwne to według mnie jest trochę.
No, no dosłownie. To skąd ci ludzie biorą te diaksowe rzeczy?
Rangę to pewnie kupują. Bo... Czekaj. Kit. Powiedzmy kok.
Sharpness.
No ale tutaj nawet nie ma tych diamentowych. Diamentowy kilof. No to skąd się bierze te diamentowe rzeczy?
Da się tutaj... Kupno przedmiotów. Ale... No, nie widzę tu sensu.
Nie wiem, dziwne to trochę. To w takim razie to w ogóle nie ma sensu, żeby tutaj grać, jeżeli nawet nie mogę sobie zdobyć itemów stąd. Bo jak ja mam w takim razie coś mieć? Chyba że nie można na spawnie, a poza spawnem można, no ale to też trochę.
Nie no, ale to jaki to by miał sens?
No właśnie, no czekaj, teraz jestem poza spawnem, to teraz mogę spróbować jakieś craftingi znaleźć, tam mam diamenty, to mogę zobaczyć.
To nie, to jest rzeczywiście mega bez sensu. Dobra, ale przynajmniej seta będę miał teraz lepszego. 6? Ja nie mogę.
To ja się tu wykosztuję. Ale nawet seta nie mogę sobie zrobić takiego. To nie, to jest w ogóle bez sensu już. Czekaj, no. W ogóle.
Ja miałem 4 diamenty, zaraz jak znajdę jakiś crafting, to spróbuję.
Nic, nic nie można. Dobra, buteleczki. Level. Pięknie, pięknie widzowie. Teraz łączymy. Mamy mega dobre spodnie i dobrą klatę. A na razie to odkładam tutaj. Będę się w tym woził. <laughs>
A, nie mogę. Co to jest, jak nie można? No nie. Ja szukam teraz craftingów po mapie, bo czasami są jakieś tam gdzieś jako ozdoba, ale nie wiem, gdzie mogę znaleźć teraz.
Dobra.
Czekaj.
Tak, zrobimy. To do kosza można wywalić. Dobra widzowie. W takim razie tym oto <laughs> przemiłym akcentem, że nie da się skraftać diaksowych itemów, kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę oraz subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych filmów, bo pamiętajcie, filmy pojawiają się w środy i niedzielę do końca wakacji. Także obserwujcie, wyczekujcie. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa pa!